Cześć moi drodzy, z tej strony Hanna Kowalczyk, witam Was na moim kanale o
W tym artykule rozważymy, co śnić zgniłe ryby. Omówimy szczegóły, czy śniły się zgniłe lub zepsute ryby, z robakami lub bez nich, śmierdzące i bezwonne. Ma znaczenie, komu śni się sen o kobiecie czy mężczyźnie, zbadamy, jak śniący interpretuje sen dla dziewcząt i facetów. Dowiemy się również, co oznacza zgniłe ryby, jeśli zdarzyło się zobaczyć kobietę w ciąży. Podamy wyjaśnienia, kiedy śnimy o brakujących rybach w dreambookach Freuda, Millera i Wanga. Ale najpierw poznajmy ogólne znaczenie. Krótka interpretacja snu. Najczęściej zgniła ryba jest ostrzeżeniem. Sen ostrzega przed problemami, sprawia, że jesteś ostrożny przed nadchodzącymi zmianami. Jeśli ją widziałeś, zwróć uwagę na swoje zdrowie, samopoczucie. Często jest to ostrzeżenie o ryzyku złych transakcji, trudnościach z partnerami w pracy lub w biznesie. Nie ma potrzeby traktować takich symboli jako sytuacji nieuniknionej. Jest to powód do refleksji, zmiany priorytetów i ratowania siebie. Analiza interpretacji pozwoli ominąć problemy i trudności, zapobiec kłopotom i zminimalizować ich konsekwencje. Ponadto wielu śniących podaje pozytywne definicje. W zależności od okoliczności może to być zwiastun wygranej i wzbogacenia się, oznaka rychłego sukcesu w biznesie i powodzenia w życiu. Czym jest sen o zgniłej rybie dla kobiety lub dziewczyny? W snach kobiety ryba symbolizuje jej życie intymne. Jeśli jest zepsuta, czas pomyśleć o swoim zdrowiu, zwłaszcza po stronie żeńskiej. Śnienie ostrzega przed ryzykiem zaostrzenia chorób przewlekłych. Nie zwlekaj z badaniem u specjalisty, terminowa opieka medyczna nie pozwoli na komplikacje. Dziewczyna Młode dziewczyny wiedzą, że ryby we śnie do ciąży. Zjełczały również zwiastuje rychłe poczęcie dziecka. Ale jednocześnie sugeruje, że może nie pójść tak gładko. Koniecznie udaj się do lekarza, aby ciąża przebiegła łatwo i bezpiecznie. Dla zamężnej kobiety zamężne kobiety widzą zgniłe ryby do zmiany. Jeśli jesteś na ścieżce kardynalnych zmian, rozważ wszystkie za i przeciw przed podjęciem decyzji. Dopiero po przeanalizowaniu sytuacji można przystąpić do zdecydowanych działań. Często sen sugeruje, że relacje z małżonkiem nie są gładkie. Nie zaszkodzi z nim o tym porozmawiać. Sen o zgniłej rybie mężczyzny lub faceta. Marzyciele interpretują zgniłe ryby dla mężczyzn jako prawdopodobieństwo kłopotów, strat i strat. Ale ten symbol ostrzega, a nie gwarantuje. Sytuacja zależy od tego, czy podejmiesz jakieś działania w celu ich wyeliminowania.
Łowienie ryb we śnie sugeruje, że problem dotyczy sfery działalności. Zjełczały i intrygi ze strony partnerów lub współpracowników. Jeśli czujesz od niej nieprzyjemny zapach, szykują się kłopoty z konkurencją. Musisz być ostrożny w podejmowaniu decyzji i podpisywaniu nowych umów. Ale połów, który stopniowo psuje się na brzegu, do pieniędzy. Dla mężczyzn jest to symbol udanej kariery i wzrostu dochodów. Biznesmeni oczekują udanych projektów, korzystnych transakcji, nowych wzlotów i osiągnięć. Interpretacja snu młynarz. Według Millera sen jest symbolem szczęścia i dobrobytu, w tym zgniłych ryb. Zobaczyć ją we śnie to pieniądze. Brakujące krzyżówki zwiastun wygranej w kasynie lub na loterii. Spróbuj szczęścia, nawet jeśli nigdy wcześniej nie uprawiałeś hazardu. A jeśli widziałeś, jak zgniła ryba stopniowo rozpada się na kawałki, wkrótce będziesz oczekiwać luksusowego prezentu od kolegów lub partnerów. Im większa ryba, tym droższa niespodzianka. Znaczenie snu we śnie Wanga. Bułgarski wróżbita kojarzy wizję zgniłych ryb z intrygami, które za twoimi plecami budują koledzy. Chcą cię zwolnić lub zdegradować, ale twoja wrodzona pracowitość i odpowiedzialność nie pozwolą im łatwo tego osiągnąć. Problemom można zapobiec, ale ważne jest, aby działać w tym celu nadzwyczajnie. Jeśli wyższe moce wysyłają taki sen, oznacza to, że zmuszają cię do myślenia i podejmowania nowych kroków w kierunku rozwoju kariery. Freudowska wersja śniącego. Mężczyźni, którzy widzą zgniłe ryby we śnie, powinni pomyśleć o swoim zdrowiu. Gotować we śnie zepsutego karpia przypomnienie o problemach w sferze intymnej. Złapać taką rybę zalecenie, aby pomyśleć o biznesie i zbadać konkurencję. Kobiety również postrzegają taki sen jako ostrzeżenie o możliwości rozwoju chorób. Mężatki muszą pomyśleć o sferze intymnej z mężem. Dla dziewcząt jest to wezwanie do wizyty u lekarza w celu zbadania. Interpretacja według islamskiej Księgi Snów. Zepsuta ryba w muzułmańskiej Księdze Snów ma również znaczenie ostrzegawcze. Choroby, kłopoty, straty można ominąć, jeśli podejmie się kroki w celu wyeliminowania problemów na czas. Sen pomaga dać każdemu lekcję i przeanalizować otoczenie, aby zapobiec nieprzyjemnym sytuacjom w karierze lub życiu. Dlatego w muzułmanizmie taki znak jest uważany za korzystny, ponieważ daje czas na naprawienie błędów. Widzieć we śnie zgniłą rybę na talerzu i jeść ją oznacza prawdopodobieństwo rychłego otrzymania spadku. Zwykle chodzi o niewielkie kwoty od dalekich krewnych. Krótkie interpretacje innych śniących. Większość śniących tłumaczy wizję ze zgniłą rybą jako znak ostrzegawczy. Istnieją jednak inne interpretacje tego symbolu. Longo, zmiany miejsca zamieszkania i przyjemne kłopoty, Nostradamus, plotki za plecami, symbol znalezienia wyjścia z sytuacji, Law, zalecenie zaangażowania się w zdrowie, Swetkow, znak bogactwa, wkrótce zysk.
Jung w otoczeniu są zazdrośni ludzie i nieżyczliwi. Has prawdopodobne kłopoty w pracy z nowym projektem. Interpretacja snów według dnia tygodnia. Ma znaczenie, w którym dniu tygodnia widziałeś zepsutą rybę. Przyjrzyjmy się znaczeniom dla każdego z nich. Poniedziałek napięcie w zespole, wtorek romantyczne relacje, środa zwracaj uwagę na dzieci, czwartek zazdrość współpracowników i partnerów, piątek spędzaj czas z rodziną, sobota sprawdź swoje zdrowie, niedziela. Zwiększony dochód, nieoczekiwany zysk. Znaczenie snu według pór roku. Pory roku mają wpływ na dekodowanie snów. Dlatego przyjrzyjmy się, jak interpretować sny według pór roku. Wiosna – nieoczekiwane bogactwo, spadek, zwiększone zyski, lato. Plotki i kłótnie kolegów, musisz być ostrożny. Jesień – nie podejmuj pochopnych decyzji w pracy, zima – czas zadbać o swoje zdrowie. Według faz księżyca. Księżyc ma bezpośredni wpływ na sny. Od jego fazy zależy również wyjaśnienie snu. Nów księżyca współpracownicy mogą sprowokować konflikt, nów księżyca i w weekend będzie dużo pracy, pełnia czeka na ciebie spadek, ubywający zwróć uwagę na swoje życie osobiste. Co oznacza zgniłe ryby dla różnych sfer życia? Wyjaśnienie snów zależy od sfery życia, na której najbardziej ci zależy na tym etapie. Rozważ ogólne znaczenia. Zdrowie i samorozwój. Zepsuta ryba przypomina o potrzebie dbania o siebie. Ten sen ostrzega przed problemami, ostrzega przed obecnością chorób przewlekłych. Odwiedź lekarza, poddaj się badaniom, aby zyskać pewność co do swojego zdrowia i dobrego samopoczucia. Pieniądze, praca i kariera. Zepsuta ryba we śnie przypomina, że w pracy nie można się zrelaksować. Wokół jest wielu zazdrosnych ludzi, którzy nie są zadowoleni z twoich sukcesów. Zwróć uwagę na zachowanie kolegów, nie spiesz się, aby zaufać im swoimi planami. Podejmuj wyważone decyzje przy podpisywaniu umów. W najbliższej przyszłości będziesz musiał ciężko pracować, ale w końcu zostaniesz nagrodzony. Związek sen o brakującej rybie mówi o problemach w sferze seksualnej, trudnościach w życiu intymnym małżonków. Aby uniknąć rozdźwięków, porozmawiaj ze swoim partnerem, omów powstałe trudności. Problemy są łatwe do wyeliminowania, jeśli zostaną rozwiązane. Szczerość i zdolność do wzajemnego zaufania w tej kwestii będą ważnymi czynnikami. Rozrywka sen nie daje ani jednej wskazówki na temat prawdopodobieństwa zbliżających się uroczystych wydarzeń, rozrywki. Można założyć imprezę z okazji rozwoju kariery, która w niektórych snach obiecuje zgniłe ryby. Ale to tylko mały bankiet dla kilku osób, masowe uczty są wykluczone. Co kobieta w ciąży marzy o zgniłych rybach?
Ryba jest popularnym zwiastunem ciąży. Młode kobiety z niecierpliwością czekają na takie wieści od sił wyższych. Są jednak zasmucone, gdy widzą, że jest zepsuta. Nie martw się, to tylko ostrzeżenie. Kontrola dobrego samopoczucia, regularne badanie przez lekarza, terminowe dostarczanie testów nie pozwoli na rozwój powikłań. Zepsuta ryba w snach chroni kobietę w ciąży przed zmartwieniami. Potraktuj to jako zalecenie, aby ominąć nieprzyjemne sytuacje, problemy, konflikty. Jeśli coś jest niepokojące, abstrahuj od tego. Teraz nie jest najlepszy czas na zmartwienia, ważne jest, aby poświęcić siłę sobie i skoncentrować się na dziecku. Co oznacza sen o zgniłych rybach? Interpretacja snu zależy od tego, jaką zgniłą rybę widziałeś. Jeśli była zgniła, jest to symbol, że wkrótce kłopoty się skończą. Dobry znak potwierdzający, że wszystko co złe z czasem mija. Trzeba uzbroić się w cierpliwość, trochę poczekać, za ciemnym paskiem na pewno pojawi się biały. Termin wybawienia od przeciwności losu zależy od liczby ryb w wizji. Jedna, dwie, sytuacja zostanie rozwiązana w ciągu kilku miesięcy. Dużo będziesz musiał poczekać dłużej, do sześciu miesięcy. Zepsuta ryba z robakami. Sen o robaczywych rybach zapowiada szczęście w karierze. Widzieć robaki to dobry znak dla przedsiębiorców, liderów, menedżerów średniego szczebla. Wkrótce otrzymają propozycję wspinania się po szczeblach kariery, z obowiązkowym wzrostem wynagrodzenia. Nie należy odmawiać. Ludzie, którzy pracują w obszarach, w których trudno jest wspiąć się ponad istniejący status, oczekują przyjemnego kuszcze. Wizja przewiduje wygraną, zwycięstwo w ważnym konkursie, uznanie w swoich kręgach lub dziedziczenie. W każdym razie sytuacja pozytywnie wpłynie na kondycję finansową. Sen o śmierdzącej rybie. Czuć zapach zepsutej ryby we śnie jest rzadkością. Ale jeśli wyraźnie pamiętasz jego smród, oznacza to, że jesteś otoczony przez nieżyczliwych. Zachowuj się ostrożnie w towarzystwie przyjaciół, analizuj działania kolegów i bliskich, którzy są zawsze blisko. Trochę uwagi, czujności i analizy pomoże obliczyć tych, z którymi lepiej przestać się komunikować. Jak tylko pozbędziesz się zazdrosnych ludzi, uśmiechniesz się szczęściem w życiu rodzinnym i karierze. Sen przyciąga pieniądze i dobrobyt finansowy, ale tylko dla tych, którym udało się rozwikłać wiadomość i podjąć odpowiednie działania. Wybawienie od przeciwności losu. Sny o zgniłych rybach ostrzegają przed nadchodzącymi problemami. Są to najlepsze znaki losu, które, jeśli zostaną poprawnie zinterpretowane, można wykorzystać dla własnego dobra. Rozejrzyj się wokół, stań się bardziej uważny i ostrożny, pomoże to otoczyć się tylko uczciwymi i lojalnymi ludźmi. Z takim wsparciem łatwo jest podbić każdy szczyt. Czekasz więc na rozwój kariery, stabilność finansową i szczęście rodzinne.
Ryba bez głowy udostępnij. Autor, Inga Archangielska dwadzieścia, Now, dwadzieścia dwadzieścia dwa Yuri super, dobra rozwinięta interpretacja, dziękuję. Powiedz jednak coś, Miss Hassey. Sen i marzenia senne. Wydawca, Amrite, dwa tysiące siedemnasty rok, osiemdziesiąt centów. I S B N dziewięćset siedemdziesiąt osiem myślnik pięć myślnik czterysta trzynaście zero jeden czterysta siedemdziesiąt jeden myślnik cztery, Ronnie Temaskal. Księga Snów Majów. Wydawca, Azbuka, dwa tysiące dziesiąty rok, dwieście dwadzieścia cztery centów. I S B N dziewięćset siedemdziesiąt osiem myślnik pięć dziewięćdziesiąt dziewięć osiemdziesiąt pięć zero dziewięć osiemdziesiąt myślnik trzy.